Cześć, witajcie. Swego czasu raper B R opowiedział, że jeżeli sto razy podbije piłkę do kosza nogami, no to wrzucacie obserwacje lub lajki. Umówmy się na to samo. Jemu się nie udało, ale umówmy się, że jeżeli ja dzisiaj podbiję piłkę sto razy nogami, to albo obserwujecie ten profil, albo wrzucacie like pod tym filmikiem. Zaczynamy! Udało się? Zostawcie suba bądź lajka pod tym filmem.